Budka to takie dosyć proste, aczkolwiek bardzo skuteczne rozwiązanie w sytuacji, kiedy w szkole brakuje pomieszczeń na te tak zwane ciche zajęcia. Kabina akustyczna jest odpowiedzią na potrzeby naszych uczniów. W szkole jest coraz więcej dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi i to miejsce jest dla nich bardzo potrzebne. Uczniowie szybko polubili kabinę, traktując to jak taki cichy domek. Chętnie korzystają z niej, żeby się wyciszyć, a jest to rzeczywiście bardzo potrzebne narzędzie do pracy nauczycieli. Nauczyciele zauważyli, że dzieci wracają do klasy spokojniejsze, wyciszone. Proces współpracy przebiegał bardzo pozytywnie. Mieliśmy wsparcie techniczne ze strony firmy, która nam dostarczyła budkę. Od momentu wyboru aż do momentu przywiezienia budki i zmontowania jej w szkole. Zakup budki akustycznej zdecydowanie poleciłabym wszystkim szkołom, ponieważ jak już sami zauważyliśmy przez okres miesiąca, zostaje wykorzystywana do zajęć, typowo zajęć z uczniami o specyficznych potrzebach, o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Dzieci mają w budce z nauczycielem rewalidację, logopedię, zajęcia z psychologiem, z pedagogiem. Moim marzeniem jest, aby jeszcze przynajmniej jedna taka budka znalazła się w naszej szkole. Już znaleźliśmy dla niej miejsce, już zaplanowaliśmy w przyszłorocznym budżecie środki finansowe i miejmy nadzieję, że w przyszłym roku pojawi się nowy, cichy domek.